Dzisiaj ujawnię Wam tajemnicę, o której szpitale nigdy Wam nie powiedzą. Niebezpieczne badanie, które zamiast wykryć raka, może zniszczyć Wasze zdrowie. Jeśli macie ponad 75 lat, błagam Was, przestańcie robić te 5 rzeczy. Drodzy Państwo, jako lekarz proszę Was z całego serca. Jeśli nie macie żadnych objawów, ale chodzicie do szpitala tylko dlatego, że się boicie, proszę Was, przestańcie to robić. To nie jest ochrona Waszego zdrowia, to jest jak budzenie śpiącego lwa. Mam pacjenta, pana Kowalskiego. Ma 86 lat. Przez 15 lat każdego roku robił najdroższe, kompleksowe badania zdrowotne, bo nie chciał pokazywać dzieciom, że jest chory. 2 lata temu, podczas rutynowych badań, wydarzyło się coś strasznego. Pan Kowalski czuł się wtedy świetnie, nie miał żadnych dolegliwości, ale w wyniku tomografii brzucha lekarze zobaczyli małą zmianę w trzustce. Lekarz pokręcił głową i powiedział, że chociaż to nie wygląda na raka, ale żeby być pewnym, lepiej zrobić biopsję. Dla pana Kowalskiego to był jak grom z jasnego nieba. To zdanie, że może to być coś poważnego, zaczęło go prześladować. Nie mógł spać w nocy, brzuch zaczął go boleć, stracił apetyt. W końcu, nie mogąc znieść niepokoju, został przyjęty do szpitala uniwersyteckiego na szczegółowe badanie endoskopowe z pobraniem tkanki. I wiecie, jaki był wynik? Na szczęście to nie był rak. To był zwykły guzek, który pojawia się z wiekiem, coś jak pieprzyk na twarzy. Ale prawdziwy problem zaczął się podczas samego badania. Podczas pobierania tkanki trzustka została podrażniona i wystąpiło ostre zapalenie trzustki. Ci z Was, którzy wiedzą, jak groźna jest ta choroba, rozumieją. Ból jest niewyobrażalny, a sok trzustkowy zaczyna trawić okoliczne narządy. Pan Kowalski, który był zdrowy, przez miesiąc walczył o życie na oddziale intensywnej terapii. Stracił 10 kilogramów, bo nie mógł jeść. Został tylko skóra i kości. Gdy wypisywano go ze szpitala, nie mógł już sam chodzić i wyjechał na wózku inwalidzkim. Badanie, które miało zapobiec rakowi, zmieniło zdrowego człowieka w ciężko chorego w jeden dzień. Gdy pan Kowalski wyjeżdżał ze szpitala, złapał moją rękę, miał łzy w oczach i powiedział: Pani doktor, sam sobie to zrobiłem. Lepiej było nie wiedzieć. Te przeklęte badania kontrolne mnie zniszczyły. Drodzy Państwo, Czy to jest tylko problem pana Kowalskiego? Nie. W tej chwili wielu seniorów pada ofiarą nadmiernej diagnostyki w szpitalach. Po 75 roku życia nasze ciało jest jak stary samochód. Tu i tam rdza, trochę się obłupuje farba, część się rozluźnia. To nie jest choroba, to są naturalne ślady czasu. Ale nowoczesne maszyny diagnostyczne nie akceptują tych śladów. One za wszelką cenę przyklejają etykietę, że to nieprawidłowe, rysują czerwoną linię i zalecają dodatkowe badania. Jest różnica między starym a zepsutym. Ale my myślimy, że stare jest zepsute i próbujemy siłą wymienić na nowe części, przez co całkowicie niszczymy samochód. Dzisiaj powiem Wam niewygodną prawdę, którą lekarze rzadko mówią pacjentom. To, czego naprawdę potrzebujecie, żeby dożyć zdrowo do 75-80 lat, to nie drogie badania kontrolne. Te małe liczby na wynikach badań mogą zamienić Waszą starość w piekło. Dzisiaj wyraźnie wskażę Wam 5 badań, których absolutnie nie powinniście robić po 75 roku życia. I zamiast wydawać setki tysięcy złotych w szpitalach, pokażę Wam, jaka jest prawdziwa inwestycja, która przedłuży Wasze życie i przywróci witalność. Jeśli obejrzycie ten film do końca, nie będziecie już oszukiwani przez marketing szpitalny i staniecie się mądrymi strażnikami własnego zdrowia. Jeśli już teraz cieszycie się na moją dzisiejszą opowieść, proszę kliknijcie przycisk polubienia i w komentarzach napiszcie tylko 2 słowa. Czekam. Wasze jedno kliknięcie daje mi siłę, żeby dalej mówić prawdę. Dobrze, przejdźmy od razu do rzeczy. Od tej chwili przygotujcie kartkę i długopis. Albo zróbcie zrzut ekranu telefonu. Jeśli macie ponad 75 lat, nawet jeśli lekarz w szpitalu będzie nalegał, musicie grzecznie, ale stanowczo odmówić, mówiąc: panie doktorze, nie zrobię tego badania. Jest 5 badań, których musicie unikać. To nie jest tylko oszczędzanie pieniędzy, to są zasady przetrwania, żeby chronić wasze zdrowe ciało. Teraz po kolei wskażę wam te badania wraz z szokującymi powodami, dlaczego nie powinniście ich robić. Pierwsze, badanie bakterii w moczu bez objawów. Tego absolutnie nigdy nie róbcie. Pan Kowalski wpadł w tę pułapkę. Podczas badań kontrolnych usłyszał, że w moczu znaleziono bakterie i od razu się przestraszył i zaczął brać antybiotyki. Chociaż nie miał żadnych objawów i nie bolało go podczas oddawania moczu. Wiecie, co się stało? W pęcherzu moczowym u starszych osób żyją łagodne bakterie. To się nazywa bezobjawowym bakteriomoczem. 2 na 10 osób w domach opieki, 2 na 10 zdrowych starszych pań to mają. Te łagodne bakterie są jak strażnicy dzielnicy, które blokują wejście naprawdę złym bakteriom. Ale pan Kowalski wziął antybiotyki i zabił wszystkich tych dobrych strażników.
I kto wtedy przyszedł? Superbakterie odporne na antybiotyki, bardzo złośliwe bakterie, które spowodowały prawdziwe zapalenie pęcherza. W końcu musiał pojechać do szpitala uniwersyteckiego, dostać silne zastrzyki i cierpieć przez kilka miesięcy. Zapamiętajcie, jeśli nie macie gorączki powyżej 38 stopni lub bólu w boku, jakby coś was rwało, nie patrzcie nawet na badanie moczu. To jest jak budzenie śpiącego lwa. Drugie, elektrokardiogram bez objawów. Jeśli nie macie ostrego bólu w klatce piersiowej ani duszności podczas chodzenia, nie podchodźcie do maszyny EKG. Po 75 roku życia prawdopodobieństwo nieprawidłowych wyników EKG jest bardzo wysokie. Serce jest trochę powiększone, rytm jest trochę nieregularny. Drodzy Państwo, jeśli serce, które biło przez 80 lat, byłoby takie samo jak serce dwudziestolatka, to byłoby dziwne, prawda? Z biegiem lat mięsień sercowy się pogrubia, sygnały elektryczne się lekko zmieniają. To nie jest awaria, to jest przystosowanie. Ale maszyna szpitalna rysuje czerwoną linię i mówi, że to nieprawidłowe. To właśnie jest początek efektu kaskady, o którym chcę Wam powiedzieć. Jeden mały kamyk spada i powoduje ogromną lawinę. Jedno małe nieprawidłowe odczytanie EKG prowadzi do tomografii komputerowej, a to z kolei prowadzi do angiografii. W końcu osoba, która przyszła zdrowa, idzie na zabieg nakłuwania naczyń krwionośnych i dochodzi do pęknięcia naczynia lub uszkodzenia nerek. Jeśli nie macie objawów, wasze serce teraz bije bardzo dobrze. Nie wierzcie maszynom, wierzcie swojemu ciału. Trzecie, to jest naprawdę ważne. Rezonans magnetyczny kręgosłupa przy zwykłym bólu pleców. Gdy pójdziecie do szpitala, bo was trochę boli plecy, lekarze z przyzwyczajenia mówią: zróbmy rezonans. Absolutnie nie róbcie tego. Wyobraźcie sobie, że wasze ciało to stuletni, piękny, tradycyjny dom. Stary dom, więc podłoga trzeszczy, na belkach jest patyna czasu, w papieru ryżowym są dziurki. Czy to oznacza, że dom się zawali? Nie. To są ślady tego, że dom wytrzymał 80 lat wiatru i deszczu. To są bardzo mocne ślady czasu. Kręgosłup jest taki sam. 9 na 10 osób powyżej 60 roku życia ma wypukliny dyskowe na rezonansie, nawet jeśli plecy ich nie bolą. To nie jest choroba, to są zmarszczki kręgosłupa. Ale w momencie, gdy zrobicie zdjęcie rezonansem i zobaczycie to na własne oczy, jest to jak budowlańcy, którzy wyciągają mocne belki i zaczynają remont. Plecy, które nie potrzebują operacji, trafiają na stół operacyjny, a gdy dotykają belek, dom zawala się jeszcze szybciej.
Jeśli nie macie paraliżu nóg, nie możecie kontrolować moczu i stolca, to w nagłej sytuacji ból pleców nie wymaga rezonansu, tylko spacerów i fizjoterapii. Nie dajcie się zwieść jednemu zdjęciu. Czwarte. Dla panów powyżej 75 lat badanie poziomu PSA prostaty. To badanie w Ameryce i Europie w ogóle nie jest zalecane dla osób powyżej 75 lat. W rankingu to jest test klasy D, ocena niedostateczna. Powód jest prosty. Rak prostaty to bardzo powolny rak, jak żółw. Rozwija się tak wolno, że nawet jeśli macie raka, zanim urośnie na tyle, by stworzyć problem, większość osób umiera z powodu innych chorób związanych ze starzeniem się. To oznacza, że możecie całe życie nie wiedzieć o raku i nie będzie to żaden problem. Ale jeśli znajdziecie go przez badanie krwi, co się stanie? Robią biopsję, wbijając igłę, a potem, żeby być spokojnym, robią operację i usuwają prostatę. Konsekwencje są straszne. 1 na 5 mężczyzn po operacji musi nosić pieluchy całe życie z powodu nietrzymania moczu, a 7 na 10 całkowicie traci funkcję męską. Jeśli założymy, że dożyjecie 100 lat, wolicie nosić pieluchy przez 20 lat, czy żyć zdrowo przez 20 lat, nie wiedząc, że macie raka? Odpowiedź jest oczywista. Nawet jeśli lekarz zaleca, powiedzcie z uśmiechem: panie doktorze, nie zrobię tego badania. Piąte ostatnie, kolonoskopia dla osób powyżej 75 lat. Gdy słyszycie, że wasz znajomy dostał raka jelita grubego, boicie się i biegnicie do szpitala. Chciałabym was zatrzymać, nawet gdybym miała nosić ze sobą prowiant. Od polipa jelita grubego do raka mija od 10 do 15 lat. Jeśli osoba, która ma teraz 75 lat, ma polipa, zanim ten polip stanie się rakiem i zagrozi życiu, ta osoba będzie miała 90 lat. Ale prawdopodobieństwo, że po 75 roku życia podczas kolonoskopii dojdzie do perforacji jelita, prawdopodobieństwo wstrząsu podczas badania jest kilka razy wyższe niż u młodych ludzi. To nie jest tylko spalenie domu, żeby zabić pluskwę, to jest spalenie całego domu. Jeśli podczas poprzedniego badania było czysto i jeśli teraz nie macie krwi w stolcu, ani nie schudliście bez powodu o 10 kg, możecie honorowo zakończyć robienie kolonoskopii. Podsumujmy. Badanie moczu bez objawów, EKG bez objawów, rezonans przy zwykłym bólu pleców, badanie raka prostaty, kolonoskopia. Te 5 rzeczy dla osób powyżej 75 lat nie są tarczą chroniącą zdrowie.
Ale mogą być trucizną, która skraca życie. Nie bójcie się starzenia. Stary dom ma swój własny urok i godność. Jeśli będziecie ciągle próbować go naprawiać jak nowy dom, dom się zawali. Ludzie, którzy rzadko chodzą do szpitala i akceptują naturalne zmiany w swoim ciele, żyją znacznie zdrowiej i dłużej niż ci, którzy cały czas chodzą do szpitala. Proszę, zapamiętajcie to. Dobrze, teraz już wiecie, czego nie robić. Ale co wtedy robić? Dla tych z Was, którzy mówią, że nie mogą żyć z tym niepokojem, przygotowałam coś specjalnego. Następnym razem powiem Wam o 3 prawdziwych metodach zdrowia na starość, które odkryłam jako lekarz, w które warto zainwestować pieniądze zaoszczędzone na badaniach szpitalnych. Za cenę jednego rezonansu możecie zagwarantować sobie 30 kolejnych lat życia. Jeśli dzisiejszy film Was zaskoczył, napiszcie w komentarzach jedno słowo, szok, i koniecznie udostępnijcie go znajomym. Dobrze, ci z Was, którzy słuchali do tego momentu, mają teraz duże zadanie domowe w sercu. Jeśli nie robię badań szpitalnych i nie biorę leków, to w co mam wierzyć? To naturalne, że czujecie niepokój. Całe życie wierzyliście, że szpital chroni wasze zdrowie. Dlatego od teraz powiem wam, gdzie naprawdę wydać pieniądze i czas, które dawaliście szpitalom, jaka jest pewna inwestycja, którą wybrał pan Kowalski. Za 800 zł, ile kosztuje jeden rezonans, możecie całkowicie zmienić wasze następne 20 lat. Pierwsza inwestycja to wysokiej jakości szczepionki. Drodzy Państwo, ci z Was, którzy mieli półpasiec, wiedzą, ten ból jest gorszy niż ból porodowy. Dotknięcie ubrania jest jak cięcie nożem, nie możecie spać w nocy. Ale wielu seniorów myśli, że są bezpieczni, bo dostali dawno temu tani zastrzyk przeciwko półpaścowi w przychodni lub szpitalu. Przepraszam, ale to jest tylko połowa ochrony. Stara szczepionka żywa, którą dostaliście, ma tylko 50% skuteczności. Po 70 roku życia skuteczność spada poniżej 40%. Wielu ludzi, którzy się zaszczepili, i tak choruje. Ale jest nowa szczepionka zwana Shingrix. Ma 97% skuteczności. Nawet jeśli macie ponad 80 lat, ma ponad 91% skuteczności. Jeden zastrzyk wystarcza na ponad 10 lat. Problem jest w cenie. Musicie dostać dwa zastrzyki i kosztuje to od 2 do 2,5 tysiąca złotych. Drogie, prawda? Ale pomyślcie, rezonans kręgosłupa, którego nie potrzebujecie, kosztuje 3000 złotych. Za te pieniądze wolicie jedno zdjęcie rezonansu czy 97% ochrony przed strasznym bólem półpasca? Pan Kowalski odwołał rezerwację rezonansu i za te pieniądze on i żona dostali ten zastrzyk. To jest mądra inwestycja. Szczepionka przeciwko zapaleniu płuc jest taka sama. Osoby powyżej 65 roku życia dostają ją za darmo w przychodni, Ale jeśli dodatkowo zapłacicie i dostaniecie szczepionkę taką jak Prevenar 13 w szpitalu, zakres ochrony jest znacznie szerszy. Zaoszczędzone pieniądze z badań wydajcie na zwiększenie odporności swojego ciała. Druga inwestycja, nie apteka, ale sklep mięsny i sklep owocowy. Pan Kowalski teraz, gdy się budzi rano, nie szuka najpierw pojemników z suplementami. Zamiast tego je dwa gotowane jajka i pije szklankę mleka. Powód, dla którego czujecie się słabi i chwiejni w starszym wieku, to nie choroba, to utrata mięśni. Jedynym lekarstwem, które to zatrzymuje, jest białko. Musicie jeść mięso, rybę, tofu, jajka w wielkości swojej dłoni. I chodźcie przez 20 minut dziennie, tylko 20 minut. Nie musicie się zadyszać do granic. Po prostu chodźcie przyjemnie, tak żebyście mogli rozmawiać z osobą obok. Badania pokazują, że ludzie, którzy chodzą 20 minut dziennie, mają 30% niższe ryzyko śmierci niż ludzie, którzy w ogóle nie chodzą. Żaden drogi suplement nie ma takiego efektu. Za pieniądze z rezonansu kupcie dobrej jakości wołowinę i parę wygodnych butów sportowych. To się opłaca. Trzecie, jest tylko jedno wyjątkowe badanie. To musicie zrobić za pieniądze. To jest ultrasonografia aorty brzusznej. Szczególnie dla mężczyzn w wieku od 65 do 75 lat i dla tych, którzy palili papierosy, to jest obowiązkowe. To choroba, w której największe naczynie krwionośne w brzuchu pęka jak balon. Nie ma żadnych objawów, ale pewnego dnia nagle pęka i umieracie bez szansy na pomoc. To jest przerażająca bomba zegarowa. Na szczęście można ją bardzo łatwo wykryć ultrasonografią i jeśli ją wcześnie wykryjecie, można łatwo temu zapobiec. Nie musicie tego robić co roku, wystarczy raz w życiu dobrze to zbadać. Nie róbcie niepotrzebnej ultrasonografii tarczycy, ultrasonografii tętnic szyjnych, zróbcie tylko tę jedną rzecz. Dobrze, teraz jest problem, gdy idziecie do szpitala. Gdy lekarz mówi, zróbmy to badanie, dla nas, starszych osób o łagodnych sercach, bardzo trudno odmówić. W takim przypadku nauczę Was 3 pytań pełnych godności, które chronią Wasze ciało, nie obrażając uczuć lekarza. Zapiszcie to w notesie i przeczytajcie to przed lekarzem. Pierwsze pytanie. Panie doktorze, jeśli znajdziemy chorobę przez to badanie i będziemy ją leczyć, czy będę żyć dłużej? Zapytajcie tak. Jeśli lekarz się waha lub mówi, no cóż, to badanie nie jest konieczne. Drugie pytanie. Ile lat zajmie, zanim efekty tego leczenia się pojawią? Jeśli mówią, że efekt pojawi się za 10 lat, to dla 80-letniej osoby to leczenie nie ma sensu. Lepiej spędzić pozostały czas przyjemnie niż na łóżku szpitalnym. Trzecie pytanie. Czy jeśli nie zrobię tego teraz, a zrobię badanie później, gdy pojawią się objawy, będzie za późno?
Większość chorób geriatrycznych nie jest za późno. Jeśli wynik jest taki sam, gdy leczy się po pojawieniu się objawów, nie ma potrzeby wcześniej martwić się i szukać problemów. Pan Kowalski teraz przestał chodzić po szpitalach i za te pieniądze kupuje pyszne jedzenie dla znajomych i podróżuje. Myślał, że stanie się coś złego, jeśli nie zrobi badań, ale teraz jego twarz wygląda lepiej i jest pełen energii. Gdy pozbywa się choroby zwanej niepokojem, znajduje prawdziwe zdrowie. Wy też możecie to zrobić. Ci, którzy zaczną działać już od dzisiaj, napiszcie w komentarzach cyfrę 1. Ta cyfra 1 będzie pierwszym krokiem do zakończenia życia zależnego od szpitala i rozpoczęcia niezależności zdrowotnej na własnych nogach. Drodzy seniorzy i drodzy synowie i córki, którzy martwią się o zdrowie rodziców. Dzisiaj stanęliśmy twarzą w twarz z prawdą, która jest trochę niewygodna, ale którą musicie znać. Być może wszystko, w co do tej pory wierzyliście o zdrowych nawykach, zostało całkowicie wstrząśnięte. Ale proszę, zapamiętajcie tylko to jedno. Wasze ciało nie jest zepsutą maszyną, która wymaga wymiany części. To wspaniała księga historii, która przetrwała 80 lat, wiatr i deszcz, wychowała dzieci i zbudowała Polskę. Tak jak sęki w starym drzewie nie są raną, ale medalem, zmarszczki na waszym ciele i ślady starzenia się nie są chorobą, którą trzeba leczyć, ale dowodem życia, które intensywnie przeżyliście. Proszę, nie nazywajcie tych medali chorobą, nie ciećcie ich nożem, nie bierzcie leków. Na koniec podsumujemy dzisiejsze najważniejsze treści w 3 punktach. Jeśli zapamiętacie tylko to, wasza starość będzie wypełniona zapachem ludzi, a nie zapachem szpitala. Pierwsze, po 75 roku życia badania bez objawów są trucizną. Nie róbcie szczegółowych badań, bo mocz jest mętny, kształt EKG jest trochę dziwny, plecy bolą. Szczególnie badanie poziomu PSA, prostaty i kolonoskopia przynoszą znacznie więcej szkody niż korzyści. Pamiętajcie o efekcie kaskady, gdy jeden mały kamyk powoduje lawinę. Badanie rodzi badanie i w końcu zdrowa osoba staje się pacjentem. To zamknięte koło musi być przerwane waszymi własnymi rękami. Drugie, nie bójcie się zadawać pytań lekarzowi. Panie doktorze, czy jeśli nie zrobię tego badania, skróci to moje życie? Ile lat zajmie, zanim zobaczę efekty tego leczenia? Czy nie jest za późno, jeśli będę leczyć, gdy będzie boleć? Te 3 pytania to lina ratunkowa, która uratuje Was przed bagnem nadmiernego leczenia.
Ważniejsze od autorytetu lekarza jest wasze prawo do życia bez bólu przez resztę życia. Trzecie, za pieniądze zaoszczędzone na szpitalu zainwestujcie w prawdziwe zdrowie. Za 3000 zł, które kosztuje rezonans, zaszczepcie się szczepionką Shingrix przeciwko półpaścowi. W czasie, który spędzilibyście na badaniach, idźcie do sklepu mięsnego, kupcie dobre mięso, wyjdźcie do parku, spacerujcie w słońcu. I tylko jedną rzecz, ultrasonografię aorty brzusznej. To jest prawdziwa inwestycja w erze stulatków. Mój pacjent, pan Kowalski, już nie zaznacza w kalendarzu dni, kiedy idzie do szpitala. Zamiast tego zaznacza dni spotkań z przyjaciółmi i rozmów z wnukami. Niedawno przyszedł do gabinetu i powiedział mi: Pani doktor, odkąd przestałem chodzić do szpitala, życie ma smak. Gdy zaufałem swojemu ciału, ciało mnie nie zdradziło. Ten spokojny uśmiech był właśnie odpowiedzią. Mam nadzieję, że wasza starość nie będzie wypełniona wynikami badań i torebkami z lekami. Zamiast tego mam głęboką nadzieję, że będzie wypełniona pysznym jedzeniem, przyjemnymi rozmowami i spokojnymi spacerami. Nie martwcie się, jesteście znacznie silniejsi i zdrowsi niż myślicie. Mam nadzieję, że dzisiejszy film stał się małą latarnią w waszych zagorzałych sercach. Aby ta prawda mogła dotrzeć do większej liczby osób, proszę naciśnijcie teraz przycisk polubienia i udostępnijcie ten film na WhatsApp swoim ukochanym rodzinom i przyjaciołom. A ci z was, którzy chcą dalej ze mną szukać prawdziwego zdrowia, proszę nie zapomnijcie o przycisku subskrypcji i ustawieniu powiadomień. Do tej pory byłam waszą niezawodną lekarką, która była przy was. Dzisiaj nie idźcie do szpitala, idźcie do parku. Dziękuję.